Eli, kochanie, przyszły do ciebie Sandra, Alex i Nancy. A Mimi? Nie zdążyłam jakoś jej zobaczyć przez te dwie żmije. I od kiedy ty się przyjaźnisz z nimi? Spokojnie, mamo. Po prostu razem robimy szkolny projekt. I co wy niby razem robicie w tym składzie? Bombę wodorodową składacie, kiedy mnie nie ma w domu? Budujemy rakietę w piwnicy. To jak ją skończycie, to niech sobie lecą bez ciebie. Jedzenie jest w lodówce. Ja idę do pracy. <laughs> No niezły masz ten pokój, Eli. Serio, wygląda trochę jak oddział psychiatryczny. Zamknij się już, no. No dobra, zaczynajmy już wreszcie grać. Nie mogę się doczekać. Co, nie możesz się doczekać, aż posikasz się ze strachu, Alex? A wy to naprawdę jesteście żmije. Ja? Dlaczego niby? No dobra, według zasad ktoś musi być poduszką. O, ja będę. Tchórz. Okej, to kto w takim razie będzie odmierzał czas? Myślę, że ja mogłabym. No jasne, bo najłatwiej się już zajęte. A potrzebujemy jeszcze tylko przedmiotu. To ta osoba, która wchodzi w transy, opowiada wszystko, co widzi. Eli, przepraszam, ale boję się. Ja tu w ogóle przyszłam się z was pośmiać, idioci. No świetnie, czyli przedmiotem będę ja. Przykro mi, Eli. No to co, Eli? Chodź, połóż się na moich kolankach. Ja będę masował ci skronie albo co tam będziesz chciała. Fuj, odwal się, Alex, no. Boże, żenada. Nancy, szykuj się z czasem. No wiem przecież. <laughs> Nie mogę, co za cyrk. Trzeba było z tego live na TikToku zrobić. Ale by był zasięg. Dobra, zaczynajmy już. Okej, odliczam. Zaczynamy. I tylko spróbuj dotknąć czegoś poza moimi skroniami, Alex. Masuję twoje skronie. 3, 2, 1. Czerwone drzwi, żółte drzwi, drzwi dowolnego koloru. Czerwone drzwi, żółte drzwi, drzwi dowolnego koloru. Czerwone drzwi, żółte drzwi, drzwi dowolnego koloru. Dlaczego ona się tak szarpie? Cicho, może ona tak wchodzi w trans. Zamknijcie się, chyba zaczęło się. Eli, słyszysz mnie? Tak. Przecież widać, że udaje. To wszystko bzdura. Sandra, jak się nie zamkniesz, to ci wyrzucę za drzwi. Eli, kochanie, pamiętaj o najważniejszych zasadach. Jeśli zobaczysz czerwone lub żółte drzwi, nigdy w nie nie wchodź. Nigdy nie schodź po schodach i nigdy nie patrz w lustro. Jeśli zobaczysz człowieka w czerni, uciekaj. I jeśli usłyszysz za którymiś drzwiami tykanie zegaru, To nie wchodź, po prostu idź dalej i nie odpowiadaj nikomu, kto cię tam woła. Zrozumiałaś? Czemu mówimy jej to dopiero teraz, jak już tam jest? Żeby już nigdy z tego nie wyszła. Przecież każdy wie, że nikt jej nie lubi. Ja cię naprawdę zaraz stąd wyrzucę, wradoto. Chyba nie jestem tu sama. Co? Jak to nie sama? Kto tam jeszcze jest? Nie widzę dokładnie. Chyba tu są cienie. Wszędzie, wszędzie wokół mnie są cienie. Co one robią? Krążą. Krążą wokół mnie. Widzisz tam jakiekolwiek drzwi? Tu są tysiące drzwi. Ja nie wiem, dokąd mam iść. Boję się. Eli, wybierz jedne drzwi i idź tylko w ich stronę. Tak, nie trać kierunku. Nie zwracaj uwagi na cienie. Po prostu idź do przodu. Podchodzę do drzwi. Spróbuj je otworzyć. Nie otwierają się. Jak to nie? Przecież wszystkie miały być otwarte. No właśnie. Po co by je zamykać? Słyszę coś za nimi. Jakiś głos. Uciekaj! Skoro zamknięty, to nie bez powodu. Ale on prosi o pomoc. Głupia, to podstęp. Czekajcie. Te drzwi były białe, ale jak ich dotknęłam, farba się starła. Pod farbą są czarne. Tam na pewno coś jest. Uciekaj stamtąd! Ludzie, ten głos za drzwiami mówi, że was słyszy. Mówi, że zna wasze głosy. Trzeba ją stamtąd wyciągać. Zaczynam odliczanie. Ale przecież ona nigdzie nie weszła. Ktoś ją tam zwodzi. Jakiś demon.
Skończmy już to. Chcę do domu. Mam czarki.
Ale ja muszę mu pomóc. 3, 2, 1.
No dalej, obudź się, Eli.
Zabieraj od niej te ręce, troglodyto. O wow, chcieliście mi odbić pół twarzy, czy co? Wiecie co? To serio było dziwne. Róbcie co chcecie, ale ja idę do domu. Tak, też mam jakieś dziwne uczucie. Myślałam, że to wszystko dziecinna bzdura, a jednak było to bardzo, bardzo realistyczne. Eli, wszystko w porządku? Chyba tak.
Nigdy więcej już tu nie zagram, nie ma mowy. Jutro muszę iść do kościoła.
Napij się święconej wody, może pomoże. Chociaż wątpię. Przecież ona nie mogła tego wymyślić. A co jeśli tam po drugiej stronie naprawdę ktoś jest i słyszał nas? Uff, aż mnie dreszcze przeszły. Przecież my wrócimy tam znowu, prawda? Oszalałaś? Mało ci było? Nie, dzięki, ja stąd spadam. Tak, Eli, widzimy się jutro w szkole.
No dobra, dziewczyny, pa.
No halo, przyjaciółko. Halo, Mimi, nie mogę zasnąć. Co, koszmary dręczą? Ja też się zaraz kładę. Nie do końca. Zajrzeliśmy tam, gdzie zwykli śmiertelnicy nie mają wstępu. Udało nam się.
Chcę tam wrócić. Te drzwi były ani czerwone, ani żółte. Te, do których nie wolno wchodzić. Tylko były czarne i zamknięte. No właśnie, nie masz ze sobą wytrychu ani łomu w świecie duchów. Zapomniałaś? Wiem, ale nie daje mi to spokoju, że ten głos ze mną rozmawiał i że znał nas wszystkich. Nie pozwolę ci tam więcej wchodzić. Proszę, Mimi, przekonajmy wszystkich. Wróćmy tam jeszcze raz, proszę. Jesteś nienormalna. No przecież ty też. Nie zapomnij zostawić łapkę w górę i podbić ten film. Dziękuję. A idźcie wy wszyscy do diabła. Ja nie będę później odprawiała egzorcyzmów, jak coś ją opęta. A ty umiesz robić egzorcyzmy? A co cię to tak bardzo ciekawi, Nancy?
Czy wy wszyscy jesteście chorzy na głowę?
Zamknijcie się chociaż na chwilę i dajcie jej powiedzieć. Dzięki, Mimi. Słuchajcie, ja wiem, że to może brzmieć bardzo idiotycznie, ale naprawdę was nie ciekawi, co jest za tymi drzwiami? Ani trochę. Diabłów to ja i tutaj mogę pooglądać, prawda, Alex?
Sama jesteś wiedźma.
Eli, po co ci to? Pobawiliśmy się i wystarczy. Przecież wy nic nie ryzykujecie. W tym astralu będę tylko ja. Tylko wy możecie mi się pomóc tam dostać. Bez was nie dam sobie rady. Wiecie o tym. No w sumie, jak coś pójdzie nie tak, to tylko ona oberwie.
<laughs> Wy serio chcecie się na to zgodzić?
No dalej, Alex. Przecież podobało ci się masować skronie Elli, co?
No, nie powiem, że nie. <laughs>
Czyli ustalone. Wieczorem u mnie. Eli, jesteś gotowa? Tak, jestem. Cóż, robimy wszystko tak jak poprzednio. Nie ma sensu zmieniać ról. Zaczynam odliczanie. 3, 2, 1. Czerwone drzwi, żółte drzwi, drzwi dowolnego koloru. Czerwone drzwi, żółte drzwi, drzwi dowolnego koloru. Czerwone drzwi, żółte drzwi, drzwi dowolnego koloru.
Czerwone drzwi, żółte drzwi, drzwi dowolnego koloru.
Eli, jesteś tam? Tak. Znowu tu jestem. Widzisz te same drzwi? Nie, ale muszę je odnaleźć. Czuję coś. Ciągnie cię do nich? Tak, bardzo.
O rany, to brzmi niedobrze.
Widzisz te drzwi? Zbliżam się do nich. Nie wierzę, że naprawdę to robimy. Stoję już przed nimi. Czy ty słyszysz ten sam głos? Tak, prosi mnie, żebym je otworzyła. Jesteś pewna, że można mu ufać? Nie jestem pewna.
To po co do diabła chcesz otworzyć te przeklęte drzwi?
Ciągnę za klamkę, ale nie ustępuję. Nie rób tego, Eli! Walnij je z buta czy coś. Święte duchy! Tu nie ma nic świętego.
Co tam? Czemu milczysz?
Pewnie padła trupem. Za drzwiami pusto, nikogo tu nie ma. To z kim rozmawiała?
Pewnie z własną wyobraźnią.
Chociaż Czekajcie. No, Eli, nie przyciągaj. Mów, co tam widzisz. Przecież po to tu jesteśmy.
Witaj, Nancy.
Co do cholery? No nie, nie wierzę. Ja wychodzę.
Nie tak szybko, Sandro. Usiądź.
<laughs>
Ty też mnie znasz?
Tak, ciebie też znam, Alex.
O rany!
Ludzie, chyba trzeba ją stamtąd wyciągać. Może coś ją opętało.
Kiedy krzyczysz w otchłań, słyszą cię wszystkie demony.
3, 2, 1. Eli, obudź się! O nie, dość tego. Ja nie biorę w tym udziału. Co to do cholery właśnie było? Nie mam słów. To coś mówiło do nas przez nią.
Eli, co to było? Czemu twój głos nagle się zmienił? To był jakiś żart?
Nic nie pamiętam. Otworzyłam te drzwi. Za nimi nic nie było, więc zamknęłam je, a potem tylko ciemność. Eli, ktoś rozmawiał z nami, siedząc w twoim ciele. <laughs> Że co? Żarty? Skąd mamy wiedzieć, że on już sobie poszedł? No właśnie. Przecież otworzyłaś te przeklęte drzwi. Nie, no wy chyba żartujecie sobie. Chcecie mi mówić, że ktoś wlazł w moje ciało?
Eli, to prawda, wymieniałaś nasze imiona i powiedziałaś o jakiejś otchłani.
Kiedy krzyczysz w otchłań, wszystkie demony cię słyszą.
Właśnie tak.
I co to niby znaczy? Że wypuściliśmy z tamtego świata coś bardzo, bardzo złego. To nie my, tylko ona. Ona otworzyła te przeklęte drzwi. Niech to teraz sama odkręca. Wszyscy braliśmy w tym udział, więc wszyscy jesteśmy winni.
No świetnie, po prostu cudownie.
Posłuchajcie, myślę, że musimy tam wrócić. Słucham? Czyś ty oszalała? Eli, co ty wygadujesz? Myślisz, że to takie proste trafić tam? I co ty w ogóle sobie myślałeś, kiedy otwierałeś te drzwi? Myślałeś, że co tam siedzi? Święty Mikołaj? Nie, szczerze mówiąc, spodziewałam się zupełnie czegoś innego. Myślałam, że dostaniemy jakieś odpowiedzi na nasze pytania. Ja chcę wiedzieć, dlaczego ten głos znał nasze imiona. A wy oczywiście musieliście przerwać wszystko, bo się wystraszyliście. Biedacy. A jak mieliśmy się nie przestraszyć, skoro zaczęłaś mówić głosem jakiegoś typa? To już przesada. Ja tam więcej nie idę. Ja wyraźnie usłyszałam tam demony, a nie anioły. Czyli co? Jednak będą egzorcyzmy. A ty na pewno umiesz go przeprowadzić? Czemu cię to tak interesuje?
Dziewczyny, ogarnijcie się, no. Ja też się boję, ale te drzwi, które Eli otworzyła, trzeba je zamknąć. Mam złe przeczucia.
Tak jakby to coś wciąż tu było. Dobra, nie wierzę, że to mówię, ale chyba naprawdę musimy tam wrócić. O nie, tym razem ja bez święconej wody w to nie wchodzę. Czyli wchodzimy tam trzeci raz. I ostatni, mam nadzieję.
Myślisz, że uda się zamknąć te drzwi? Muszę. Skoro je otworzyłam, to muszę to naprawić. Przykro mi, że to tak się skończyło. Cicho, Eli, nie obwiniaj się. Wszyscy się na to zgodziliśmy. Tylko teraz zastanawiam się, jak mamy zamknąć tę puszkę Pandory. Nie wiem, będę mówiła tam modlitwy. Prosiła cienie o pomoc. Skoro ktoś kiedyś zamknął te drzwi, to i my potrafimy to zrobić. Masz rację. To co, moi drodzy, jesteście gotowi otworzyć bramę piekieł? Bo najwidoczniej dwa razy to za mało. Ja nie jestem gotowa. Naprawdę się boję.
Ja też. Mam złe przeczucie, ale takie naprawdę złe.
To chyba nie wy powinniście się bać, tylko Eli. Ja jestem w porządku, nie przejmujcie się mną. Myślę, że po prostu znowu zejdę do jakiejś ciemnej piwnicy. Przecież ja nie pamiętam to, co przeżyliście wy. No tak, bo ty nie słyszałaś tego głosu. Ja też wolałabym go już nigdy więcej nie usłyszeć.
Dobra, przestańcie już gadać. Im szybciej skończymy, tym szybciej zaczniemy.
Jestem gotowa. Chodźmy do mojego pokoju. 3, 2, 1. Eli, jesteś tam? Tak, ale wszystko tu się zmieniło. Co to ma być? Jak to się zmieniło? Widzę tylko ciemności i otwarte drzwi. Boże, oni wszystkie są otwarte. Wszystkie. Boże.
Eli, co jeszcze widzisz?
Zaglądam do środka i za każdymi drzwiami widzę tylko mrok. Mieliśmy zamknąć jedne drzwi, a nie wszystkie. Widzę je. Czarne drzwi. Idę w ich stronę.
Nie podoba mi się to.
Czuję, jakby ktoś na mnie patrzył. Obejrzyj się.
Widzę, widzę, widzę go.
Kogo widzisz? Uciekaj stamtąd, głupia. Przecież ona nie ma dokąd tam uciec. Za drzwi, Eli, schowaj się za drzwi. Ale jeśli ona wejdzie, mogą ją tam zamknąć. On idzie za mną. Jest coraz bliżej. Pomóżcie mi. Eli, trzymaj się tam. Nancy, chyba już czas ją wyciągać. 3. Wbiegłam za drzwi. Zamknęłam je. 2. Czekajcie, ktoś zamyka mnie od środka. O nie, zamknął mnie. Pomocy. 1.
Za późno.
Kim ty jesteś?
Zwał mnie Dorian. Właśnie wypuściliście najokrutniejszego demona piekła. Przyszedłem, żeby siać chaos na ziemi i pogrążyć ją w długim, mrocznym śnie. <laughs>